Szanowni Państwo, jest już po rozgrzewce. Ostatnie przygotowania do meczu sparingowego PARASOL Wrocław, PKS Łany. Fajna pogoda, pełna zima, pada śnieg, gdzieś około 5 cm, może 10 cm śniegu, ale myślę, że tak z 5 cm śniegu na boisku jest, sztuczna nawierzchnia. Chłopaki tutaj się przed chwilką rozgrzewali, jest duch w narodzie. Dzieciaki są, dzieciaki młodzież, bo to chłopaki mają 13-12 lat, to już nie można żartować. Chłopaki są oderwani od komputerów, co jest świetne. No i dzisiaj będą tutaj swoje pierwsze takie zimowe zmagania robić w tym sezonie, bo jeszcze meczu w takich warunkach nie było. PARASOL Wrocław, czerwone stroje, czerwone koszulki, już po krzyku. Teraz tutaj drużyna PKS-u szykuje się, myślę, że będzie okrzyk bojowy, więc na niego poczekamy. Fajnie by było, jakby się drużyny jeszcze zaprezentowały. Nie wiem, kto tu będzie sędziował ten mecz, to poprosimy, żeby tak było. No i czekamy na okrzyk drużyny PKS-u. Ostatnia narada. Chłopaki czują swojego ducha tutaj. Czekamy na okrzyk, nie chcę zagłuszać tego okrzyku. Hej! Okej. Panie trenerze, fajnie jakby się zaprezentowali, tak drużyny stanęły na boisku, żeby się pokazały. Obydwie jeszcze niech jeszcze raz niech okrzyk zrobią. Obie drużyny, bo nie sfilmowałem Parasola, jak krzyczą. Tak, ustawcie się na boisku, fajnie. No, trzeba było tu troszeczkę pokierować ruchem, zawsze to fajnie, jak się chłopaki pokażą, to i będzie pamiątka osoby, które będą oglądać to wszystko teraz za pomocą transmisji. Brawo chłopaki, brawo! No i tym samym rozpocznie się za chwileczkę mecz. Tak jak powiedziałem, niebieskie stroje to są chłopaki z PKS Łany, czerwone PARASOL Wrocław. No i mam nadzieję, że będziemy tutaj bardzo fajne emocje mieli. Trudne warunki dla chłopaków, więc tutaj będą się pewnie będą się ślizgać, przewracać. No i może nawet szybko biegać, żeby się zagrzać. Zobaczymy, jak to będzie. Pada drobny śnieżek.
Po Państwa prawej stronie, czy po prawej stronie ekranu będzie na prawym boisku drużyna Parasola, na lewym PKS Łany. No i gwizdek, rozpoczyna drużyna Parasola, podanie do tyłu i środkiem, podanie do środkowego pomocnika na prawą stronę, przerzucenie piłki. Piłka grzęźnie w tym śniegu, chłopaki muszą to rozpoznać dopiero, jak to wszystko będzie tutaj działać. Spróbuję troszeczkę bliższy kadr zrobić. No i akcja prawą stroną. Piłka grzęźnie w śniegu, nie jest taka chętna, żeby daleko polecieć. Pada drobny sobie śnieżek i fajny sparingowy mecz. Parasol przy piłce. No, piłka tam miała być pewnie dośrodkowana, ale coś nie wyszło chyba. Podanie do zawodnika, przejęcie przez PKS, tam przepychanka taka. Parasol przy piłce, będzie dośrodkowanie, jest główka, uderzenie i bramkarz wybija piłkę, ale będzie jeszcze dobitka, zobaczymy, co to będzie. Rzut bramkarza, ale piłka przechodzi obok słupka, jakieś 20 centymetrów i od bramki rozpocznie drużyna PKS-u. Fajna akcja była. Chłopaki tak na razie macają się z sytuacją na boisku. A jednak się okazuje, że dotknął bramkarz, bo jest podyktowany rzut rożny. Ja tego nie zauważyłem. No i rzutem rożnym rozpoczyna drużyna Parasola Wrocław. Dośrodkowanie, ale tam noga trochę ugrzęzła w tym śniegu. Nie było precyzyjne uderzenie takie, jak sobie zawodnik wymyślił. Parasol przy piłce, przechodzi zawodnika, obrońcę i będzie uderzenie na bramkę, tak, i bramkarz pewnie złapał piłkę. Rozpoczęcie, krótki wyrzut. No tam nieprecyzyjne uderzenie. Jeszcze tutaj chłopaki muszą wyczaić, o co chodzi z tym śniegiem. PKS przy piłce, przejęcie przez Parasol, oddanie do swojego zawodnika, akcja na prawej stronie boiska, dośrodkowanie i tam zawodnik się przymierzał, ale nie sięgnął piłki. Teraz jeden zwód, drugi, uderzenie na bramkę i tutaj bramkarz przytomnie zainterweniował i rzutem rożnym rozpocznie drużyna Parasola. No, trzeba przyznać, że Parasol tutaj zaczął fajnie, bo ciśnie. Rzut będzie rożny taki z połowy szerokości boiska. Dośrodkowanie tam do główki startował zawodnik, nie sięgnął. Drugi zawodnik Parasola uderzył nogą, ale piłka niecelnie mija się pół metra od bramki i tutaj rozpoczyna drużyna PKS-u.
Krótkie rozegranie na prawą stronę do zawodnika. Podanie do środka, ale przejęcie przez Parasol. Parasol przy piłce. Nie można powiedzieć, że kopanina, tylko grzebanina w śniegu. Zawodnik Parasola szukał pozycji strzeleckiej, został tam zablokowany. Bramkarz pewnie chwycił piłkę i krótko rozgrywa, ale to niebezpieczne takie rozegranie przy samej bramce. Tutaj trochę kłopotu miał obrońca, żeby wybrnąć z tego. Parasol znowu przejmuje piłkę. Muszę powiedzieć, że tu inicjatywa jest po stronie Parasola cały czas w tej chwili. Jakoś PKS nie może się odkleić od swojej bramki. I teraz okazja, tak jest! Parasol zdobywa bramkę. No zupełnie zasłużenie, bo tu chłopaki grali z fajną koncepcją, z takim zacięciem. No i takie akcje zazwyczaj kończą się bramkami, prędzej czy później. No PKS musi się jakoś tutaj zebrać sobie, jak chce jakąś bramkę zdobyć, no to nie da rady, nie wychodząc ze swojej połowy. No i zobaczymy, jak to zostanie teraz akcja zbudowana. Zawodnicy do środkiem, podanie do środkowego pomocnika. Próba tam przejścia przez zawodników, odegrania do kolegi, ale niecelnie. Parasol przy piłce, PKS przejmuje ponownie piłkę. Akcja w środku, kółeczko w wydaniu zawodnika. Piłka ciężko, ciężko porusza się po tym śniegu, zresztą zawodnikom też. I teraz Parasol przy piłce, zatrzymanie piłki, podanie do środka. No i strzał w kierunku bramki, piłka mija się jakieś 4 metry od słupka i PKS rozpoczyna od bramki. Fajna, fajna pogoda, naprawdę jest wyzwanie dla zawodników gra w takim śniegu. 1-0 dla drużyny Parasola, to są pierwsze minuty, jakieś 5 minut meczu mamy za sobą, może 10, nie widzę tu zegara na kamerze. I teraz będzie dłuższe wybicie, tak jest. Tam próba takiego przedłużenia nogą. Akcja jest na prawej stronie boiska, bo teraz przy piłce jest drużyna Parasola. I idą zawodnicy, tutaj zawodnik próbuje się przedrzeć, uderzenie i bramka. Tak jest, no niestety tej bramki nie zarejestrowałem, bo patrzyłem poza kamerę, ale jest 2-0 dla drużyny Parasola. Przypomnę, w meczach ligowych to PKS zakończył na trzeciej pozycji w czwartej lidze, a drużyna Parasola awansowała do czwartej ligi.
Mam trochę bliższe kadry, więc no, nie postarałem się, dwójka dla mnie, bo nie ująłem tej bramki. Ale piłka została skierowana w lewy dolny róg bramki, posłana została celnie. Bramkarz nie dał rady opanować tej piłki. No i 2-0 dla drużyny PKS-u. Przepraszam, dla drużyny Parasola. 2-0 dla drużyny Parasola, tak to fachowo jest. No i cały czas Parasol jest tutaj jakby w ofensywie, to się chwali. Teraz próba uderzenia na bramkę, niecelnie od bramki rozpoczyna PKS.
Troszeczkę ruchu do piłki, niech ten Szymon ma tę opcję. Nie stoimy w miejscu, nie czekamy na piłkę. Brawo, Miki.
Krótkie rozegranie piłki, zobaczymy, co to będzie. Posłanie piłki do środka, tam nie ma nikogo, trochę za daleko wypuszczone, ale środkowy obrońca przejmuje tę piłkę. Kółeczko jedno, drugie, szuka komu by podać tą piłkę. Próbuje się przedrzeć, ale no traci tę piłkę chyba w tym momencie, tak. Przez jednego zawodnika, drugiego, trzeciego, na czwartym zostało to już zastopowane i PK i drużyna Parasola w natarciu. Mamy tu kibica w postaci pieska. I to słyszymy tam w kadrze, że piesek sobie troszkę poskomlił. I od bramki rozpoczyna PKS. No ja na razie bramkarz Parasola nie ma co robić, nie było żadnej akcji na jego bramkę, ale może teraz próba rozwinięcia akcji była i jest nadal lewym skrzydłem. Zobaczymy, co z tego będzie. No ale tam już zawodnik Parasola przejął piłkę i piłka wychodzi na aut. Z autu kto rozpocznie? Drużyna Parasola, tak jest. No nie było tam zacięcia w wydaniu zawodnika PKS-u, tak sobie odpuścił tę piłkę. Parasol przy piłce. Martwimy się tu o bramkarza Parasola, bo może zmarznąć chłopak, jak tu nie ma takich jakichś interwencji. No i główka w wykonaniu zawodnika Parasola. Bramkarz przejmuje tę piłkę, wybicie niecelne do zawodnika drużyny przeciwnej. Parasol dalej przy piłce. Fajne wypuszczenie piłki na lewe skrzydło. Ta piłka grzęznie, to nie można się rozpędzić z tą piłką, bo każda próba dalszego wybicia piłki powoduje, że jak ona uderzy o ziemię, to traci swój impet. No i Parasol tutaj próbuje się zawodnik przedrzeć, no i zawodnik PKS-u może niepotrzebnie wybija poza boisko. No i rzutem rożnym rozpocznie drużyna Parasola.
Całą tą przestrzeń, tak?
No nie odnalazł się na razie jeszcze tutaj PKS w swojej roli.
Dawid, Julo!
Dośrodkowanie, no ale tym razem przestrzelił zawodnik Parasola. Nikogo tam nie było. Bo próba odzyskania tej piłki, wybicie poza boisko, ale chyba będzie rzut rożny, tak. Rzut rożny, także widzimy, no ta część, początek meczu zupełnie, zupełnie zdominowany przez drużynę Parasola. Ale to jest sparring tutaj, pierwsze takie jakby zmagania piłkarzy w tym sezonie. W takich warunkach, bo chyba w ogóle drużyna PKS już rozgrywała sparring w 2021 roku, tak to ujmijmy. Próba dośrodkowania, nic z tego nie wyszło. Podanie środkiem tutaj Parasol gra naprawdę fajnie, fajnie chłopaki grają z takim dużym zacięciem. Myślę, że obudzi się trochę PKS i zacznie podobny styl tutaj reprezentować, czyli mieć taki pazur sportowy, nie odpuszczać sobie, nie grać na jedną, drugą, tylko dać z siebie dużo, a nawet wszystko. Próba podania do zawodnika. Zawodnik PKS-u przy piłce, biegnie do przodu, próbuje podać. Ta piłka niecelnie do zawodnika, ale tam zawodnik się jakoś odnalazł. PKS-u przejmuje piłkę. Teraz piłka w drużynie Parasola. I Parasol będzie teraz próbował swoje siły na bramkę. Motywował swoje siły na bramkę PKS-u. Fajnie podają sobie chłopaki, to trzeba przyznać, że tutaj piłka idzie od nogi do nogi. Teraz PKS przy piłce, ale już jest strata, Parasol. No zobaczymy, czy tu chłopaki z PKS-u trochę się zepną.
Brawo, Ignacy!
To się tak ogląda jak mecz normalnie.
No i wypuszczenie piłki, teraz jest okazja na zdobycie bramki. No to piłkarz nie wiem, co chciał zrobić, może chciał podać, ta piłka w ogóle nie poleciała nigdzie, ugrzęzła w śniegu teraz i bardzo fajnie wychodzi zawodnik Parasola, będzie uderzenie. No i chyba tutaj cud tylko ratuje PKS przed utratą bramki, bo niecelnie zawodnik uderzył, a miał wolny lewą część bramki i tutaj mogła swobodnie piłka być skierowana. Zresztą taki pomysł był zawodnika, no ale niecelnie uderzył, też trudno się dziwić, bo mówię, warunki trudne są. Śnieg powoduje, że ta piłka leci nieprzewidywalnie, nawierzchnia jest coraz bardziej rozdeptana, więc tym bardziej ta piłka jest nieobliczalna w swojej trajektorii.
Parasol cały czas przy piłce. Podanie tu na czystej pozycji zawodnik, uderzenie, tam obrońca wybił tę piłkę, ale jeszcze cały czas akcja i wybicie przez zawodnika PKS-u na róg. No była taka, no był pressing, była akcja na bramkę, jedna, druga, trzecia. Przypominam, 2-0 dla drużyny Parasola. I teraz z rzutem rożnym Parasol będzie dośrodkowanie. Piłka leci, tam zawodnicy, trzech zawodników startowało do główki. No i ostatecznie zakończyło się to wyjściem piłki poza boisko od bramki PKS. Ach, teraz było fajne uderzenie. No cały czas Parasol ciśnie, ciśnie, ciśnie. PKS nie ma jakby pomysłu na to, co tutaj się na boisku dzieje. No zobaczymy, zobaczymy. Zawodnicy Parasola od nogi do nogi fajnie sobie grają. Tego nie widzimy po stronie PKS-u.
Ale
Zobaczymy, co tu będzie. Zawodnik szuka sobie miejsca. Podanie będzie chyba bramka. Nie no, tutaj bramkarz wybija piłkę, a zawodnik był właściwie praktycznie już sam na sam z bramkarzem. I rzutem rożnym rozpoczyna drużyna Parasola. Muszę uważać, żeby się nie mylić. Tu Parasol, tu PKS, obie drużyny zaczynają się na P. No i uderzenie bardzo blisko, bardzo blisko słupka bramki przechodzi piłka.
Dobra, chłopaki, pokazujemy się szeroko do gry.
I od bramki zaczyna PKS.
bo my tak po było drzewo, to tak było jednak bezpiecznie, a pojechaliśmy z dorosłymi.
Kacper, za szeroko, za szeroko. Tak jest, szukasz sobie wolnej.
Zobaczymy tutaj, no tak jak mówiłem, cały czas w natarciu jest drużyna Parasola. PKS nie stworzył jeszcze żadnego poważnego zagrożenia i żadnej właściwie akcji na bramkę przeciwnika. No, trzeba by było się obudzić, coś tutaj zrobić, więcej ruchu, więcej takiego sportowego zacięcia chyba trzeba tutaj zaprezentować, bo śnieg jest dla wszystkich tutaj taki sam na tej nawierzchni. Parasol przejmuje piłkę, tam się zawodnik poślizgnął, ale uderzenie na bramkę, bramkarz odbił ręką piłkę, piłka odskoczyła, ale ostatecznie łapie bramkarz piłkę w ręce PKS-u i rozpoczyna PKS teraz przejęcie piłki znowu przez drużynę Parasola. Parasol cały czas ciśnie, nie daje za wygraną. Fajne podanie, naprawdę bardzo fajne podanie było. I co tutaj będzie? Trochę zamieszania, troszkę kopaniny.
Wybicie takie trochę na oślep do nikogo. Walcz, walcz, walcz o tą piłkę! Walcz! No trochę tutaj trzeba chłopaków domotywować, bo tak sobie chyba trochę lekceważą tą grę. Mam takie wrażenie, że nie dają z siebie wszystkiego. Teraz posłana piłka została na lewe skrzydło. Tam jest zawodnik środkiem, przewraca się zawodnik, który miał piłkę, ale będzie walka i jaka decyzja sędziego. Piłka dla drużyny Parasola. I Parasol środkiem, przejęcie piłki przez PKS, ponownie Parasol. No i tutaj będzie sytuacja tak, bramkowa oczywiście. Bramkarz wyszedł do tej piłki, bo poszło podanie takie do zawodnika z przodu, który już był praktycznie sam na sam w tym momencie z bramkarzem. Bramkarz próbował zażegnać tę sytuację, wystartował, no niestety nie zdążył i jest trzecia bramka. Tak właśnie w tym momencie 3-0 prowadzi drużyna Parasola i czas dla PKS-u, żeby się naprawdę tutaj przebudzić, żeby dać siebie więcej, żeby taki pazur sportowy był, żeby było więcej ruchu, więcej zacięcia, więcej podawania, może nie tylko takiego próby indywidualnego przechodzenia. No zabrakło tutaj takiej próby rozegrania, takie przedzieranie się przez zawodników, to jest raczej droga donikąd. Raczej trzeba podawać tę piłkę. To dokładnie to, co robi tutaj drużyna Parasola, to przykładowe podanie piłki, wzorcowe. Piłka trafia do zawodnika, proszę o odegranie i to robi swoją robotę i to potem kończy się bramkami. Proszę zobaczyć, jak ta piłka chodzi. Tego bym tutaj też oczekiwał od zawodników PKS-u. A tutaj widzę, że chyba ciśnienie jest, żeby strzelić bramkę jakąś i każdy próbuje to zrobić indywidualnie. Podanie tutaj, zawodnik się poślizgnął, ale przytomnie odgrywa do tyłu, do kolegi. Naprawdę bardzo fajnie się to ogląda. Jak ta piłka idzie od nogi do nogi, będzie nagroda za to za chwilę. Bramkarz tutaj wybronił tę piłkę, ale padają strzały na bramkę i to się będzie bramkami kończyć. Jak to się drużyna PKS-u nie pozbiera, to oceniam, że będzie ze 6 bramek strzelonych. Cały czas Parasol tutaj pracuje na boisku, Zobaczcie Państwo, idzie piłka od nogi do nogi. No, PKS jest zupełnie bezradny, ja tego nie rozumiem, o co tutaj chodzi, ale taka to jest niestety smutna rzeczywistość. No ale to jest mecz sparingowy, tu się trzeba uczyć, tu trzeba zbierać doświadczenia. Jeszcze uderzenie na bramkę i bramka, tak, drodzy Państwo, to jest czwarta bramka. Czwarta bramka to chyba za nisko oceniłem, to już na 6 się nie skończy, jeżeli tu się nic na tym boisku nie zmieni. 4-0 dla Parasola, no i zobaczymy, czy tu jakieś wnioski będą, zobaczymy, co będzie po przerwie w ogóle, czy zawodnicy jakoś się zepną i zaczną grać podaniami, Mikołaj, podaniami! No, trzeba tutaj chyba krzyknąć, podpowiedzieć. No, jakaś tam kontuzja zawodnika, nie, no podniesie się zawodnik. I Parasol przy piłce, no bardzo fajnie rozgrywa, spokojne, spokojne uderzenie, ależ teraz piękna bramka padła, no prześliczna po prostu, trzeba powiedzieć, że to było fantastycznie rozegrane, podana piłeczka i świetne uderzenie, piłka w okienko bramki posłana, bramkarz tutaj był w ogóle nie miał nic do powiedzenia i tym samym jest ile 6-0, tak? 5-0, 5-0, bo już się tu gubię. Powiedziałem, że jak PKS się nie zbierze, to będzie 6-0, jest 5-0 i to się skończy naprawdę bardzo wysokim wynikiem, jeżeli tutaj nie zostaną jakieś wyciągnięte szybkie wnioski. No bezradnie, bezradnie tu jest na boisku. W wydaniu PKS-u uderzenie proszę bardzo do przodu, ale praktycznie do nikogo. Będzie nad czym się tu zastanawiać i nad czym szkolić. Próbował tutaj zawodnik przejść Parasola, teraz PKS, podanie, próba przedzierania się środkiem, no i nic, nic tutaj z tego nie wyszło. Była przepychanka, strata piłki i Parasol jest przy piłce. Podanie do zawodnika, który jest sam na sam z bramkarzem. No i tu przytomnie obrońca wybił, bo to już było, pachniało kolejną bramką w powietrzu. I będzie rzut rożny dla drużyny Parasola. Także widzicie Państwo 5-5 do 0, ale bardzo zasłużony wynik, bo tutaj bardzo rozsądnie gra drużyna Parasola, bardzo, bardzo przemyślne podania, spokojnie, naprawdę fajnie się to ogląda. Natomiast PKS tutaj musi przemyśleć swoje działania i podjąć jakąś walkę, bo na razie ta walka jest zupełnie nierówna. Parasol przy piłce.
Piłka tam gdzieś ugrzęza w rogu w śniegu i wychodzi poza boisko i mamy rzut rożny. Śnieg lekko przestał padać, taki zupełnie drobniutki w tej chwili jest. Nie wiem, która to minuta meczu. I od bramki PKS. PKS, trochę ruchu chłopaki, bo nie ma co oglądać na razie.
Dobrze, szerzej, szerzej chłopcy.
Parasol ponownie przy piłce, no podania, idą podania, to tu będzie się to kończyło bramkami, tu, no tutaj tylko cud uratował teraz, bo zawodnik wchodził na czystą pozycję, uderzał na bramkę, to no nie opanował tej piłki, bo ślisko jest, ale to pachniało bramką na dzień dobry tutaj. No i trzeba coś tu zmienić. Czekam cały czas niecierpliwie, aż zawodnicy coś tutaj pozmieniają. Piłka posłana przez bramkarza do zawodnika drużyny przeciwnej. Zupełnie, zupełnie to niezrozumiałe jest, dlaczego tak to wygląda. No ale no to jest sparring, tutaj będą wnioski, tu będzie takie patrzenie, jakie są niedoróbki. Widać, że drużyna nie pozbierała się po tej przerwie, że umiejętności, które były, na razie nie są wykorzystywane. Podanie teraz do zawodnika. Zobaczymy, co ten zawodnik tutaj zrobi z tą piłką. Wybicie piłki na out. I rzutem z autu rozpoczyna PKS. I piłka idzie do tyłu. Podanie tutaj. Zobaczymy, co będzie. Trzeba się by było porozglądać. Podanie do środka. Tam dwóch zawodników Parasola. Próba, no, takie mocne wejście. Odzyskanie piłki przez PKS. Strata teraz. No i jakieś tam bolesne starcie. Zobaczymy, co tu będzie. No, to kontuzja kolana, to Mikołaj już z tym kolanem miał kilka kontuzji. Zobaczymy, na czym to się zakończy teraz. O, musiało być starcie dotkliwe tu, bo zawodnik się nie może za bardzo pozbierać. Zobaczymy. Oby się nie zakończyło to jakąś poważniejszą kontuzją.
No, zawodnik zostaje na boisku, bądźmy dobrej myśli, że tu wszystko będzie dobrze. No i teraz się tutaj Parasol napędza i uderzenie tutaj nikt nie zamykał tym razem, ale jeszcze zawodnik od... No to będzie chyba, ta, proszę zobaczyć, fajne odegranie, piłka zeszła zawodnikowi, myślę, że chciał strzelać jednak na bramkę. I to nie udało się, tu zablokowany strzał, ale bardzo był dobry pomysł na rozegranie piłki. Podoba mi się, no tak po prostu zawodnicy Parasola grają naprawdę przemyślanie. Ta piłeczka wędruje od zawodnika do zawodnika bez jakichś większych problemów. No a potem kończy się to uderzeniem na bramkę i stąd jest wynik 5-0 dla Parasola. Ale generalnie fajnie, fajnie, że tu chłopaki się ruszają, że no też trochę pokory będzie musiał PKS tutaj nabrać, żeby nie obrastać w pióra i zobaczyć, że trzeba ciężko pracować, żeby być cały czas jakby w kondycji, że to nie jest tak, że jak się ma kondycję i formę, że to jest zawsze, no to w kondycję i formę trzeba pracować. Nie ma za bardzo ruchu. No zobaczymy tam kiwanie się, ale cały czas przy piłce Parasol, uderzenie na bramkę, bramkarz opanowuje i mamy koniec pierwszej połowy.
Przerwa.
Ile przerwy będzie mniej więcej?
2-3.
2-3 minutki przerwy i za chwilę rozpoczynamy drugą połowę.
Dobra, chodźcie szybko.